Hej, cześć i czołem, witajcie, tutaj Tytus Chomik, a to jest kolejny, a właściwie pierwszy odcinek serii Minecraft Minigames. A dokładnie, dzisiaj zagramy sobie w Wizards. To jest taka gra, w której musimy zdobywać tak jakby nasze magiczne umiejętności, potem walczyć z innymi graczami i ten, kto wygra, no to dostanie tam punkty, kredyty, gems i tak dalej, wiadomo, o co chodzi. Gramy na serwerze Mineplex. Dzisiaj już nagrywałem dla was jeden odcinek, ale zapomniałem zmienić szerokość Minecrafta i byłyby... No wiecie, jak to jest czasami na takich filmach na YouTube, jak YouTuber dobrze nie zrobi szerokości, to są takie czarne obramowanie. I ja przez przypadek tak się bawiłem ustawieniami, że byłyby takie obramowania u góry i z boku. <laughs> Okej, dobra, zaczynamy. Mamy tak, pierwsze dwie różdżki. O, jak fajnie, tak blisko skrzyneczek. Skrzyneczki mamy tutaj. Dobra, zaczynamy. Właśnie tutaj mamy takie. Zdobywamy też jedzenie, gdyż... No jedzenie i strój. Kostiumy, gdyż no jak wiadomo są potrzebne, jakby życie trzeba było zregenerować i tak dalej, i tak dalej. Każdy chyba wie. O, mamy dużo czapek. Tutaj zrobili fajne takie... O, dobra, mam już fajnie, nawet nie musiałbym zaglądać do innych skrzynek. Oj, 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 oj. Jak się cieszę, oj, oj, oj. To tak, pierwsze bierzemy Mana Bolt, tak jak każdy chyba, i Fireball. Ojaj, nie to, nie to. To, oj, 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 oj. Dobra, nie, Tytus, nie, nie umieraj, nie umieraj, nie umieraj. Fu, dobra. Mój magiczny pocisk leci. Oj, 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 nie, dobra. Leci jego pocisk? Nie, nie leci, dobra. Leci! A, dobra. Wiedziałem. Patrzcie tutaj. No dawaj. Magiczny pojedynek, a ja... Oż ty nie. Tylko nie Earthquake. Nie, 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 nie chcę być wywalony w kosmos. Ty świnio. Aha, nie trafiłeś. A mój mana to tak. O tak, dawaj. Co ty robisz? Jakieś magiczne sztuczki? Tak do mnie, tak do mnie? Już ty, dostałem. A ja się. Dostanie? Nie dostał. Ojoj. Czasami to jest właśnie... Gdzie on? Ja cię... Dobra. Więc tak, dzisiaj już, jak mówiłem, nagrywałem, ale postanowiłem, że go nie wrzucę, bo byłaby jakoś strasznie niska. By mi się nie opłacało nawet go wrzucać, bo by było... Ja nawet byście nie chcieli go oglądać.
No, tamten odcinek jakoś mi się udał nagrać dobrze pierwsze te w 720p najwięcej, tak, jakości. To chyba bodajże, tak. Dobra jakość. Ojoj, oj, dobra. Ser, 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 ser. No, chcę zrobić jakąś różdżkę. Chodź ty tutaj. Dawaj, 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 dawaj. Jeszcze. O nie, o nie, o nie. Oż ty, nie, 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 serduszko, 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 serduszko. Dobra, poszło po mnie. Normalnie za plecami moimi. Nie, deda. Uuu. Joj, joj, joj. Dobra, blisko. Nie, sio, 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 sio. Uff, został. A. Dobra. Ajaj, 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 ajaj. Aj, nie w to. Dobra. Przegraliśmy. Mamy 4 minuty na razie nagrania. Dojdziemy tak gdzieś do maksimum 15. Bo dzisiaj tak jakoś, jak widziałem, ile się wrzuca 20-minutowy filmik, to się nie dziwię już, dlaczego youtuberzy wrzucają czasami po 15-10 minutowe odcinki, a czasami nawet 7. Ale dobra, nieważne. A może byśmy tak zmienili gierkę, czy chcecie? Nie, Wizardsy. Dobra, zaczynamy i jest, dobra. Czy to jest ta sama arena? Nieważne, nie, nieważne. Nie. Może być ta sama arena. Ważne, żeby pograć i polecać. A więc tak, dzisiaj walczyliśmy ja versus jakiś tam inny youtuber, bo widziałem, że miał takie ty napis. Ja akurat nie mam, bo pierwsze jak zaczynałem grać w Minecrafta, to nie myślałem, że będę no, nagrywał. Ale jakoś się zmieniłem zdanie i... A właśnie. W Minecrafta gram od bardzo długiego czasu, od paru już dobrych lat. Albo 7, albo 8 już. Bardzo mi się gra podoba. Od 7 lat chyba, tak. Nie wiem, musiałbym wejść na stronę Mojanga, tam bym zobaczył na swoje konto. A na Overwolfie mi pisze, że gram od dnia czy coś takiego Minecrafta. A więc no, ale to pomyłka przez to, że ściągnąłem go dopiero niedawno, ten program. Okej. Mamy już super level. Czwarty mana bolt. Nie chcę tego, to dobrze. To jest dobre. O! Spodenki, dobra. Złote, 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 dobra. Tunika, mam lepsze. Wchodzimy wyżej, wyżej. Wyżej, dobra. O, budki. Lightning, dobra. A już chciał, już. A ja dam... A Rumble, a Rumble. Niech będzie Rumble.
Oż ty. Aj. Tu. Ma. Stejki. Nawet nie chciał walczyć. Też można. Ja nie chcę drewna, na co mi drewno na Wizardsach? O, kowadło, healing i chlebek. Przydatne rzeczy, no. Ale ja bym chciał różdżkę, kolejną różdżkę. Tak. A masz. A masz. I a masz, a masz. Gdzie ty poleciał? A ty gdzieś poleciał gdzie indziej. O. Dobra, dajesz. Dawaj. Tam by przyleciał. I koło nosa. A ktoś na mnie chciał piorunem, no tak. Dobra, dobra. Niech i tak będzie. Tu leci. 2, 1. Dobra, poleciałem na niego. Dostał? O, to było coś takiego. A, ja mam ciebie na targecie, ty misiu jeden. Dobra, dawaj. A, to jest. Dobra, to ja chcę misia. Ha, nie chcę się. No, dawaj, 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 dawaj. Prawie. Nie, dostał, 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 dostał. Ha, jest! Dobra, zabity, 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 zabity. Zabity, zabity, zabity. Dobra. Teraz bierzemy Ranking Star, Ice Shard, dobra, Ice Shard, mamy Ice Shard. Ktoś chciał mnie ewidentnie wystrzelić. Piorun. Dawaj, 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 dawaj. Dobra, dostał. Ajajaj. Ło, ktoś mocno mnie uderzył. Tamten, tam jakiś jeden. Ej, shardem go. Kurczę. I to poleciało. Nie tam miało polecieć. Ale efekt jakiś dało. Dobra, dogoni i dogoni, dogoni, dogoni. Dawaj. O, tyle. Dobra, dogoni jego. Co? Przecież poszło. Poszło. Blisko by było, blisko. A teraz ja go... Aj! I zaraz dostanę. Ja cię...
O ty. Ale podobny... Aj, dobra, znowu przegraliśmy. Ale zostało nas... Było nas 4. Okej, ludziska, 9 minut mamy. Już, jeszcze trochę, jeszcze trochę, jeszcze 6 minut tak może. Albo minuta. Nie no, w minutę to nic nie zdążymy pograć. Jeszcze 6 minut, to. Dobra, to Wizardsy znowu... Co ty? Wlazł na mnie ktoś. Zestrzelić go. Nie chcę, żeby... Kto mnie chce zestrzelić? Jakiś miał skina Ironmana. Dobra, już można? Można. Wizards Arena. O, to może. Jakiś hubdur. Tak, to chyba ta mapa dobra, fajna. Taki zamek. Taki pięknie zbudowany. Nie wiem, kto to budował, ale gratulacje dla niego. Taki ładny, fajny. Wiem, że są lepsze, ale mi się bardzo podoba. Taka mapa. Co? A, 5, 4, 3. Dlatego już nie można użyć gadżetów. Bo myślałem, czy... A, no właśnie. O, koło tych skrzyneczek znowu. Nie, to jednak nie ta mapa z tym zamkiem. A myślałem, ale to też fajna mapa. Mamy już sporo magii. O, Rumble. No dobra. O. O, napalm. Ale on się strasznie, po prostu strasznie długo ładuje. Po prostu się go aż nie opłaca wziąć. Bo zanim on się załaduje, to prawie cały set w jednym. Tyk, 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 tyk. No. I zmieniamy na ironowe buty. I tak, bierzemy tutaj Fireball, tutaj bierzemy Mana Bolt. O, standard. Standardzik. Tutaj mamy jeszcze jakieś takie tajemnice. Cofka była jakaś taka. Znowu mnie cofnęło. Dwie skrzyneczki. Dobra, dawaj, dawaj. Ja bym wolał różdżkę. Dawaj różdżkę mi. Różdżka? A, jak na zawołanie. No, to się nazywa ekspres. I tutaj sobie dam Rumble. Mam nadzieję, że to dobrze czytam. Ale chyba tak, Rumble. Znowu ten sam? A ja ci dam. Masz Mana Boltem. Masz Fireballem. Masz Rumblem. Masz ty, zderzenie Rumbli. Dawaj. Aha, okej, niech ci będzie. Fu, Fireball. Fu. Rumble, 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 Rumble. I Rumble. Kurczę. Dostanę. Kurczę, jakby przeleciało przez to, nie. Takie piękne.
Dawaj, Rumble. Rumble. A, unikłem twojego Rumble. Mój Rumble jest mocniejszy. Co jest? O kurde. Dobra. Ej. Rumble. No dawaj, Rumble. No, tak, nie chcę wchowanego się z tym grać. Dawaj, jak. Ty. Tak mnie bijesz tym? Manaboltem? Manaboltem tak ładnie? Tak ładnie jest manaboltem? O ty, nie, nie. Jak? Dobra. Uciekać. Nie. Nie, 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 nie. Ja cię jeszcze, dobra, jedną arenkę. Coś dzisiaj strasznie mi źle idzie. Może to dlatego, że chcę przed wami dobrze wypaść i dlatego. No, jak nie grałem nigdy, znaczy jak grałem, ale bez mówienia do kogoś, to miałem może większe skupienie. Dobra. Odnośnie Robocrafta, to nie wiem, czy widziałem, czy było 10 wyświetleń, czy nie. Ale chyba tak czy siak zacznę. I tak, myślę, żeby sobie kupić lepszy mikrofon. O! Co to było? Czy nie? Dobra, a więc tak, myślę, żeby sobie kupić lepszy mikrofon, bo ten, nie wiem, czy jest dobry, czy nie. Ale mój głos nie daje takiej, według mnie, satysfakcji, jak to powinno być. Czy już czas minął? Co to ma być? Czy mnie jakoś wyrwało w czasie? Jestem uwięziony w przestrzeni innej. To by było śmieszne. Jakby oni już jeszcze nie zaczęli, a ja już był w trakcie. A tak parę razy się zdarzyło, pewnie. Ale nie na tym serwerze, tylko na innych takich. No. Najczęściej na takich. Co jest same mi te ataki? Okej, Mana Bolt i Fireball. A więc tak może być tak jak na ostatniej arence. A jeszcze to. Pamiętacie? Różdżkę chcę. Różdżkę chcę. No. Efekt niezadowalający, ale może być. O, jeszcze spodenki są. Przecież nie będę latał bez spodenek. Co to ma być? Tak, chodzić bez spodni. O. O ja, dostajesz. Zaraz. Uuu, jak dostał. Jak dostał, jak dostał, jak dostał. Ale to wyleczę chyba. Mi się wydaje. Mana Bolt, dobra, dawaj, dawaj. Stój, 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 stój. Dobra, dostaniesz Mana Boltem. I Fireball.
O, ale to dużo ostro zagrywka. Gdzie on? Nie chcę z tobą grać w kota i mysz. A dobra, dostanie zaraz. Jest? I z tyłu jeszcze. A dawaj, dawaj. A, unikłem go. Dobra, dostał? Jest! Dobra, dobra. Dawaj. Nie, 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 nie. Jak? Zabrał mi moją różdżkę. Którą zdobyłem. Co to ma być? Widzicie to samo co ja? Ja jestem w pułapce. Zaraz. Jest? Nie. Jeszcze ramblem dostałem. A masz, fireballem. Masz. Nie, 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 nie. Bardzo przepraszam za chwilę ciszy. Regeneruj się, serek. Dobra. Cyk, ktoś widzę, że dostał. Został zabity. I nie ma tutaj kto zabrać mu. Dobra, mamo. Dobra, no co jest? Dobra. Dobra, schodzę na dół, dobra. A ja nie, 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 nie. Ja się znowu przegrałem, dobra. No to najwyraźniej kończymy. To tak. Miło się grało, niestety nie wygraliśmy ani jednej, ale może następnym razem będzie lepsze i... No i cześć i czołem.